Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon. Witam Was w kolejnym materiale dotyczącym klasycznej serii Bakugan. W dzisiejszym odcinku odpakujemy sobie arenę walk pochodzącą z trzeciego sezonu Bakuganów, czyli z najeźdźców Gundalii. Arena ta, tak jak tutaj widzicie, ma wspomnienie o Bakugan Dimensions, czyli internetowej grze, gdzie można było wpisywać kody, które posiadał każdy z Bakuganów i grać online z innymi graczami. Niestety jak do Polski trafił trzeci sezon, to gra praktycznie była prawie na wymarciu, nazwijmy to po imieniu. I tak naprawdę mieliśmy bardzo krótką okazję pograć sobie w Bakugan Dimensions, no ale Bakugany, które do nas trafiały, no miały jeszcze te kody i tak samo ten Bakugan, który tutaj się znajduje, tak samo posiada taki kod. I jeśli dobrze tutaj widzicie, Bakuganem, który jest dodany do tej areny, jest haos lumagrowl, czyli Bakugan należący do Kazariny, do tak zwanej szalonej pani naukowiec. No i cóż, jeżeli chodzi o to, co ta arena ma tutaj z tyłu wypisane, to przede wszystkim instrukcja składania, tak jak mówiłam, wspomnienie o Bakugan Dimensions i jak te kody się wpisywało na stronę, tu wskazania też screenshoty z samej gry, no i oczywiście model trzy D areny, kilka Bakuganów. Moim zdaniem jest to chyba jedna z ciekawiej zaprezentowanych aren spośród wszystkich, które mieliśmy okazję, że tak powiem, oglądać spośród wszystkich sezonów. No może jeszcze arena tak naprawdę z czwartego sezonu była całkiem przyzwoita, natomiast moim osobistym faworytem jest właśnie ta arena z trzeciego sezonu. Ta arena swego czasu była dość droga, zresztą tak jak dzisiejsze areny z Battle Planet. Natomiast oczywiście udało mi się tą arenę dorwać dużo, dużo taniej. Zresztą jakby nie była tania, to bym jej nie kupiła. Ale co ważniejsze, jest to nowiutka arena, więc dla mnie tym lepiej. No ale dość tego wstępu, rozpakujmy tą arenę i obejrzyjmy ją tak naprawdę z bliska. W porządku, udało się to jakoś w miarę sprawnie, myślę, rozpakować. W każdym razie mamy kartę jednego Bakugana. To są te dodatkowe jak gdyby słupki, barierki, które tutaj możecie zauważyć. Ogólnie miały one pełnić rolę właśnie takiego odbijacza. Jak trafi się tam Bakuganem, żeby zrobić trickshot, że niby uderzasz bokiem i on odbija się i trafia w innym kierunku karty. Zobaczmy najpierw tą kartę, którą tutaj mamy. Już częściowo ją widzieliście, jak odpakowywałam. Mamy metalową kartę, wyjątkowo. Nie ma tutaj karty supermocy w tym zestawie. Jest to karta, która się nazywa Darkened Fury i wiem, że tak naprawdę nie ma dla nas już znaczenia, co ta karta robi, ale już dla świętego spokoju przeczytajmy. Gracze, którzy mają Bakugana Darkusa zużytej lub jeszcze nieużytej kupce, dostają dodatkowo sto G-Power dla swojego Bakugana w tej konkretnej bitwie, w której bierzemy udział. Całkiem, myślę, takie sobie, no ale nigdy jakoś nie przykładałam większej wagi do rozgrywki oryginalnej serii. To znaczy jakoś mnie to nie interesowało, wtedy się już w ogóle skupiałam tylko na figurkach. Teraz próbuję chociaż to T C G ogarnąć. I cóż, no ogólnie jeżeli chodzi jeszcze o kartę, mamy tutaj art ze Strike Flyerem, czyli Bakuganem Ventusa należącym do Airzela, dowódcy gundaliańskich wojsk. Podkreślony bonus na tej karcie należy do Subterry, dwieście punktów mocy, ale wyższy wskaźnik ma Ventus właśnie dwieście dziesięć. Więc no taka sobie karta, myślę. Dalej mamy Bakugana, czyli Chaos, jak widzimy po znaczku Lumagrowl. Tu już widzę, że coś nie za bardzo się domyka z niewiadomych przyczyn. Nie wiem dlaczego tak naprawdę, no ale jeszcze nie spotkałam się, żeby Lumagrowl, którykolwiek Lumagrowl w mojej kolekcji miał podobny defekt, że się właśnie tak dziwnie nie domyka. Może to jest też kwestia tego, ile ten Bakugan tutaj przeleżał. To na pewno trochę mogło nadszarpnąć ząb czasu w sumie. Tu mamy też zasłonięty kod D N A, jak widzicie. Możemy go odbezpieczyć tak naprawdę. Kody D N A działały w sposób dość prosty, ponieważ ogólnie kody reagowały na ciepło. Wystarczyło trochę potrzeć ten kod i wtedy powinno się bardziej, że tak powiem, wyświetlić. Ten kod już nie ma znaczenia, bo gra, jak widzicie, też już nie istnieje, więc bez znaczenia. Ja swoją drogą nigdy nie miałam okazji zagrać Lumagrowlem, ponieważ jakoś nigdy w czasie, jak Bakugan Dimensions jeszcze istniało, nie kupiłam sobie Lumagrowla. Pamiętam, że grałam Strike Flyerem, Helix Dragonoidem i chyba jeszcze... jeszcze miałam jakiś zestaw bojowy, bodajże był to Zukanator. W każdym razie, no tak się prezentuje kulista forma. Jak widzicie, całkiem prosta. Właściwie w porównaniu do Battle Planet to jest bardzo mało szczegółów. Właściwie wszystkie szczegóły są podkreślone tylko farbą, nie ma żadnych dodatkowych jak gdyby rzeźbień. No ale tak się, że tak powiem, tym się charakteryzowały Bakugany poprzednich sezonów, że właśnie miały dość prostą bryłę. Były mniejsze, miały prostą bryłę, no miały znaczki, chociaż Armored Alliance, drugi sezon Bakuganów, wszystkie Bakugany mają znaczki, więc to chociaż powróciło. Więc tyle dobrego tym wszystkim. Dobra, otwórzmy go na tej karcie. Już biorę. Trzy, cztery. I proszę bardzo, mamy Chaos Lumagrowla. Standardowo ma części manualnych, znaczy tutaj łapki się otwiera, jedne, drugie. Tu proszę, kolejna łapka, jeszcze ogonek. To w sumie miało swój urok, bo jak mówię, można było sobie dopasowywać tak naprawdę tego Bakugana do naszych własnych potrzeb. Można było ustawiać mu te łapki. No, jak fotografuję różne Bakugany, wstawiam to na Instagrama, to w sumie takie właśnie ustawianie łapek, łbów, no czegokolwiek jest dość pomocne, bo jest, że tak powiem, większa swoboda. Można bardziej wykazać się większą kreatywnością właściwie w ustawianiu Bakugana. Tu mamy siedemset B-Power, jak widzicie. Nie wiem, czy to jest, to chyba jest jeden ze średnich poziomów. W chwilę obecną nie pamiętam, czy Lumagrowl występował w dwóch czy czterech wariantach. Wiem, że miałam jednego Lumagrowla, który miał chyba siedemset pięćdziesiąt około, ale nie wiem, czy to był Chaos czy Pyrus. Tak więc tu jeszcze swoją drogą jest sprężynka, ponieważ ten Bakugan, tak jak wszystkie Bakugany z trzeciego sezonu, był kompatybilny z zestawami bojowymi, które zresztą doczekały się swoich następców w postaci Baku zestawów bojowych, no bo to nazwali Baku Gear, czyli w sumie jestem przekonana, że u nas w tłumaczeniu wyjdzie zestaw bojowy, tak samo jak po angielsku zmienili attribute na faction, ale u nas została domena. Te Baku Gear będą się nazywać u mnie u nas z zestawami bojowymi, jestem <laughs> prawie tego pewna, ale, że tak powiem, nie mam nic przeciwko. Tak czy siak, bajer polegał na tym, że brało się tutaj jego ogon i dzięki temu można było tutaj zamontować zestaw bojowy. Akurat nie mam przy sobie Bariasa, a mam go w kolekcji, ale po prostu go tutaj nie przyniosłam. Natomiast jest tutaj miejsce na zestaw bojowy, który można było przymocować. Tu jest dodatkowy jak gdyby magnes, raczej nie magnes, tylko kawałek chyba metalu. Nie wiem dokładnie na jakiej zasadzie, nigdy nie rozmontowywałam tych Bakuganów, chociaż może najwyższa pora wreszcie. W każdym razie dzięki temu można było tutaj otworzyć tego Bakugana. Schowam to jeszcze raz. O, całkiem odzwyczaiłam się, bo to jest nowy Bakugan i wszystkie części jeszcze chodzą dość twardo. Tu są łapki, tu jest ten ogon. Miał taki fajny, charakterystyczny ogon. Wyświetlę Wam go tutaj jego art z boku. Będzie mniej więcej gdzieś tutaj wyświetlał się. Miał kilka ogonów właśnie. Był takim wilkiem. Bardzo mi się podobał jego design. No i później tragiczna właściwie śmierć jego wojowniczki, która została zamordowana przez Gila. Był ciekawy motyw jak na serię dla dzieci, nie oszukujmy się. Chociaż nadal żałuję, że lumagrowl po prostu sobie gdzieś poszedł i tyle. I że nie było kontynuowane. Naprawdę był to jeden z fajniejszych Bakuganów pod względem designu, bo miałam słabość do wilków, nie oszukujmy się. Wilki były dla mnie zawsze całkiem ciekawą postacią. Zresztą mam swojego Bakugan O C, Original Character, który jest właśnie wilkiem. Odziedziczył imię po Wolfurionie z czwartego sezonu, ale zupełnie otrzymał inną postać, to znaczy no właśnie był wilkiem. Dość charakterystycznym, posiadającym właśnie zestaw bojowy, który tworzył jak gdyby takie właśnie skrzydła. Może kiedyś uda mi się zrobić jego redraft, to wtedy go pokażę. Dobra, jeżeli chodzi jeszcze o zamykanie Lumagrowla, to musimy schować wszystkie manualne części, bo bez tego ani rusz, czyli łapki, tu chowamy, ustawiamy je odpowie- pod odpowiednim kątem. Tak samo ten ogonek z tyłu też musi być tu schowany. Następnie chowamy łeb. Normalnie powinno być tutaj, się trzyma. O, coś w tym rodzaju. I te dodatkowe skrzydełka to wszystko zamykają. Ale otworzymy go jeszcze raz, żeby stał sobie na karcie, bo czemu nie? Będzie robił po prostu za tło. Tak samo jak pudełko od areny chwilowo robi za tło, bo czemu nie? Zresztą ciekawsze to niż pusta ściana, prawda? Wraca na kartę i będzie sobie tutaj stał razem z tymi tutaj barierkami, które na razie nie są potrzebne. I cóż, trzeba rozkminić składanie areny. Powiem Wam szczerze, że obawiam się, że mam tutaj chyba jednak za mało miejsca. I tak, mamy te cztery, nazwijmy to barierkami albo takimi jakimiś zjazdami, cokolwiek, ale to, to, że tak powiem, można później połączyć. Najważniejsze są te części tak naprawdę. Cztery dość ogromne części plastikowe. Powiem szczerze, to jest chyba jedna z największych aren, które były, że tak powiem, wyprodukowane. A na pewno są większe niż aktualne areny do Bakugan Battle Planet. Jednak mimo tego, że zostały wyprodukowane dużo wcześniej, mają jeden niezaprzeczalny plus i przewagę tak naprawdę nad arenami z Battle Planet. Przede wszystkim chodzi o to, że one są całe plastikowe. Jak wiecie, areny z Bakugan Battle Planet są no, z takiego kartonu wzmacnianego, Coś w rodzaju, no są papierowe po prostu. I posiadam już dwie areny z tej serii. Głównie kupiłam je dla ekskluzywnych Bakuganów, no i dlatego, że mi się bardzo podobały kolorystyki. Ale mają jedną wadę, bo z uwagi na to, że są papierowe, to się strasznie wyginają. A wyginająca się powierzchnia do rzutu Bakuganem jest, no delikatnie rzecz ujmując, fatalna. W momencie, kiedy rzucasz Bakuganem, chcesz, żeby trafił idealnie po linii prostej na dane Bakugan. Ewentualnie podkręcasz, żeby inaczej trafił. Natomiast w momencie, kiedy masz krzywą arenę, która ma takie uwypuklenia, to, to nagle się okazuje, że ten Bakugan leci w zupełnie innym kierunku niż się zamierzało. Niezbyt fajne, prawda? Dlatego tym bardziej cieszę się, że mam tą plastikową arenę, bo ona na pewno będzie dużo lepsza do gry niż te Bakugan Battle Planet. Jest po prostu stabilniejsza, bo jest prosta. No jednak plastik to plastik. Ja wiem, że teraz jest nagonka na wszystko, co plastikowe, bo ekologia i tym podobne, jednak niezaprzeczalnie jest to materiał o wiele lepszy na arenę niż właśnie ta tektura. Z uwagi na to, czym charakteryzuje się gra Bakuganów, bo oprócz kart musimy potoczyć odpowiednio Bakugana. Dobra, mniejsza o to, bo się znowu zaczynam rozgadywać. Spróbuję to jakoś połączyć, nie mam bladego pojęcia jeszcze jak. Natomiast zanim to, zresztą światło jest trochę lepsze, więc tym lepiej widać na tym ekranie. Jak widzicie, jest tutaj mnóstwo takich żłobień. Są to żłobienia, które były inspirowane serią, myślę, drugą i trzecią przede wszystkim. Takie rzeczy mi się kojarzą trochę z drugiego sezonu, szczególnie drugiej połówki, niż z trzeciego. Natomiast bardzo jest to ładnie wykonane. Tu ładnie profilowany napis Bakugan Battle Brawlers. Jak połączymy to, to znaczek powinien być widoczny bez problemu. Nie mam tu miejsca za cholerę, więc po prostu zmienimy miejsce nagrywania i to wszystko połączę. Mam tutaj te czerwone bariery. Mamy je cztery na każdą stronę. Więc cóż, spróbujmy, nie bójmy się tego słowa. Dobra, udało się, powiedzmy. W porównaniu do areny z Battle Planet, no ta jest olbrzymia. Zresztą zaraz to porównamy. Mam tu akurat przy sobie dwie areny z Battle Planet. Pierwszą właśnie niebieską arenę, którą zamówiłam jeszcze ze Stanów. No i proszę bardzo, różnica jest ogromna, powiedzmy. Jest dużo większa przestrzeń do gry. Jedyna tak naprawdę przewaga areny tej niebieskiej nad tą starszą z trzeciego sezonu oryginalnych Bakuganów jest taka, że posiada właśnie ona wzór z heksagonów, dzięki czemu łatwiej jest dopasować Bakugan. Nie wiem w sumie, czy to widać, ale tutaj się z jednej i z drugiej strony dość mocno ona odgina. Zresztą tutaj też jest taka różnica. I to jest to, co wspominałam na początku, że właśnie to jest bardzo duży minus tej areny z Battle Planet, dlatego że właśnie ona się wygina i to nie tylko ona, bo ta druga, czerwona arena jest dokładnie, że tak powiem, tak samo. Wymienię ją, żebyście mogli zobaczyć. I proszę, ona się dokładnie w ten sam sposób tutaj odgina, więc no jest to ból, jest to niewątpliwie ból tych aren z nowej serii. Mam nadzieję, że wrócą właśnie do takich plastikowych, jak mamy pod spodem, bo ona ogólnie designem jest bardzo ładna i chętnie zobaczyłabym taką arenę, jak w trzeciego, z trzeciego sezonu, w formie Battle Planet, bo ta tektura jest ok, dobra, ale do lepszej rozgrywki się nie sprawdza. Nic dziwnego, że fani chcą bardziej mieć maty do gry dedykowane do Bakugan niż takie właśnie areny. To się po prostu produkt nie sprawdza do końca.
Mimo że wygląda ładnie, bo niezaprzeczalnie jest ładny, prosto się składa tak wszystko, ale jednak trwałość jest na pewno wyższa takiej areny. To sobie jeszcze przyniosłam te barierki i Lumagrowla, żeby stał na środku. Spróbuję to jakoś, nie wiem, porobić. Są takie żyłki chyba? Tak, to są jakieś żyłki. No dobra, albo gumki bardziej, właściwie bardziej gumki. I teraz tak, to musimy naciągnąć pomiędzy dwoma tymi barierkami. To się powinno ustawiać w takich punktach, jak na przykład no tu mamy właśnie pomiędzy, proszę, jednym mniej więcej, raz i tutaj dwa. Na plus tej areny na pewno jest fakt, że te tutaj wszystkie pojedyncze miejsca, no możemy regulować sobie po prostu ilość tych całych barierek, które tutaj będziemy mieli za pomocą tych gumek. Dodatkowo, że tak powiem, możemy przeszkody ustawiać, więc spróbujmy. Mamy z jednej strony i tu mamy z drugiej. O, i proszę bardzo, jest jedna barierka gotowa. Założę też pozostałe. W porządku, wszystko jest już teraz założone. Są. Trochę jakby na gitarze <laughs> była gra. Resztę odłożę na razie z boku, żeby nie przeszkadzała. Weźmiemy Bakugana i postawimy sobie jedną kartę gdzieś tu na środek. Ciekawe, czy to się uda. Podejrzewam, że nie. Mamy złożonego Lumagrowla. Spróbujemy go teraz rzucić tak, żeby odbił się od którejś z barierek i spróbował potoczyć na kartę. Czy to się uda? Wątpię, ale spróbujemy. Dobra, nie udało mi się tego zrobić w żaden sposób, tak jak twórcy to sobie to pewnie planowali. Natomiast na pewno te barierki, jak widzieliście, fajnie odbijają Bakugana. Zresztą spróbujmy. Jakby była tam karta, to pewnie by trafił. No ale cóż. Ogólnie rzecz biorąc, barierki sprawdzają się całkiem nieźle. Są ciekawym rozwiązaniem, chociaż musiałabym pewnie zrobić je podwójnie, z uwagi na to, że właśnie Bakugan przez te przestrzenie, które są pomiędzy, wylecieć. Więc trzeba na pewno zrobić to szerzej. Ale jest to do zrobienia. Jest to na pewno do ustawienia, bo jest tutaj jeszcze trochę tych barierek, więc można, myślę, się pobawić. Trochę bardziej bym się obawiała, czy one na pewno wystarczą, bo dość mocno się nie rozciągną i żeby się nie rozwaliły. Ale zawsze można wziąć chyba normalną też gumkę recepturkę. Myślę, że powinno wystarczyć jak najbardziej. I to w sumie byłoby na tyle. Cała arena jest naprawdę fajnie zrobiona, jest przede wszystkim równa, co ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o otoczenie Bakuganów na bit podczas bitwy. Może trochę za bardzo się ślizgają, no bo to jednak plastik, bardziej na pewno niż po normalnej, nazwijmy to, arenie, którą mamy w Battle Planet. Natomiast jest na pewno lepiej wykonana, jest prosta, jest plastik dobry gatunkowo, ma fajne kolory, fajne żłobienia. Bardzo mi się podoba ten wzór, który jest na całej arenie. Mamy tutaj też przecież zrobiony znaczek Bakugan i co też jest fajnym jak gdyby dodatkiem do tego wszystkiego, to są przewidziane miejsca na Bakugany, jak tu widzicie. Są przewidziane miejsca dla Bakuganów czterech graczy, czyli łącznie na tej arenie może brać udział w bitwach do dwunastu Bakuganów. Każdy gracz może po prostu położyć i Bakugan będzie się tutaj trzymał, nie będzie się turlał, jak widzicie.
Się w miarę tutaj wszystko trzyma, nawet jeżeli potrząśniemy areną, co jest na pewno na plus. I ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem ta arena jest jedną z lepiej przemyślanych aren pod względem designu. A jak Wam się podoba ta arena, może ją macie w swoich zapasach, w starych kolekcjach. Tym, którzy się zastanawiają nad kupnem jakiejś innej areny właśnie z pozostałych sezonów, to na pewno tą bym polecała, z uwagi na wcześniej wymienione cechy, które przeważają nad nowymi arenami. A można nawet jeszcze znaleźć, a to używane, a to nawet nowe gdzieś się znajdują. No ja znalazłam całkowicie nową arenę na O L X-ie, tak? I można, na pewno można jeszcze zdobywać te areny, na pewno jeszcze jakieś resztki z, z pierwotnej dystrybucji jeszcze jakieś się na pewno znajdują, więc na pewno polecam. I cóż, mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał. Nie jest to do końca recenzja, ja wiem, ponieważ w serii klasycznych Bakuganów bardziej, bardziej przyglądamy się po prostu rzeczom po prostu z czasu przeszłego, rzeczom, które były wcześniej dostępne, kiedyś dostępne w sklepach, które każdy kojarzy, na pewno zna ze starszych fanów. I rzeczy z oryginalnej serii nie mają już takiego znaczenia w nowej serii, biorąc pod uwagę, że Bakugany nie są kompatybilne między klasyczną serią a nową serią. Niemniej mam nadzieję, że po prostu Wam się podoba forma takich filmów i że zostaniecie na dłużej z różnymi materiałami, ponieważ seria na pewno się nie skończy na tych kilku materiałach, które są. Na pewno będę to jakoś rozwijać w miarę możliwości. I cóż, mam nadzieję, że widzimy się po prostu w kolejnym materiale, a na razie ja się z Wami żegnam i do zobaczenia.